Cześć, cześć, witam was, moi drodzy, ja nazywam się Deyv i w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, poszukamy paru rzeczy, ponieważ, moi drodzy, ostatnio dzieją się naprawdę dziwne rzeczy na tej wiosce. Jest parę śladów, które naprawdę muszę sobie wyjaśnić, moi drodzy. I no naprawdę jakaś tajemnicza postać tutaj grasuje, moi drodzy. My dzisiaj będziemy szukać czegoś od tej tajemniczej postaci, może coś znajdziemy, może nie, jakieś kolejne ślady. Ja jednak, moi drodzy, przypominam o subskrypcji i łapce w górę, ponieważ tylko dwadzieścia procent osób, które ogląda ten kanał, moje filmy, subskrybuje ten kanał, także zachęcam, moi drodzy, do subskrybowania tego kanału, bo odcinki są codziennie i oczywiście teraz lecimy z live'ami, moi drodzy, bardzo dużo jest live'ów, także zapraszam do subskrypcji. A my, moi drodzy, ja sobie najpierw pozwolę zjeść pieczony schabik, ponieważ jestem troszkę głodny, jak widzicie, założę sobie mój hełm. I też na streamie ostatnio zrobiliśmy, jak widzicie, łuk żabolek i też wam pokażę, jakie, no, widzowie super nazwy mi pododawali do mojego całego, jak widzicie, tutaj sycika. Wszystko mamy już nazwane, patrzcie, hełmia czapka, żabkonoż, żabie spodnie i skarpetki na buty. No mega mi się podobają te skarpetki, tak swoją drogą. I żabowa siekiera, też zrobiliśmy sobie siekierkę, moi drodzy. Jak widzicie, to są pomniki top donatorów, moi drodzy, więc tak są nagradzani donaci, donatorzy na moich streamach. No i też stała się ponura rzecz naprawdę, bo na odcinku moim przez dwadzieścia cztery godziny, kiedy Palion mówił tak, zniszczył mi tutaj tą muzyczkę i teraz jest muzyczka taka. No musiałem zrobić coś na szybko, dlatego, moi drodzy, ta muzyczka nie powala, jest zrobiona taka na szybko, ale obiecuję, że zrobię lepszą. A my, moi drodzy, na odcinku najpierw zajmiemy się tym, żeby naprawić sobie naszą zbroję, ponieważ, no jak widzicie, mam trzydziesty poziom, to powinno troszkę wystarczyć. Mam też troszeczkę diamentów, ponieważ nazbieraliśmy ostatnio w miarę sporo na live'ie, więc ja sobie tutaj tylko pozwolę odłożyć takie mniej potrzebne przedmioty, moi drodzy, których raczej dzisiaj nie będę używać. I to na pewno będą te budki również, no ten crafting też możemy odłożyć. I ja sobie, moi drodzy, idę naprawić moje przedmioty, ponieważ, no, jak widzicie, do walki z tajemniczą postacią potrzebuję o wiele czegoś lepszego, no, niż zniszczonych po prostu tych przedmiotów, więc musimy to szybko zrobić, moi drodzy, i będziemy szukać jakiś poszlak, ponieważ, no, my musimy przejrzeć wszystko, no, na pewno ja się spodziewam, że ta postać ma gdzieś ukrytą bazę, więc poszukamy w każdym z domków, czy jest gdzieś jakaś ukryta baza, a ja, moi drodzy, idę sobie właśnie teraz do kowadełka, tutaj mamy kowadełko, troszeczkę już wprawdzie zniszczone, ale musimy sobie naprawić tak, no przede wszystkim przydałoby się naprawić żabulca, a to będzie aż kosztować aż dziewięć poziomów, o Boże, aż tak dużo za, za żabulca, a zobaczmy w ogóle, jak to wygląda z całym setem, ile kosztuje naprawa takiego naszego całego secika, to kosztuje tylko dwa, to to weźmiemy, to kosztuje trzy już, cztery do fulla, okej, dobra, no dzisiaj będą naprawdę duże zakupy, moi drodzy, to dwa, a to diamencików trzy. Dobra, no i naprawię już ten kilofek, ale naprawdę jest mi szkoda naprawiać ten kilof, bo No jak widzicie, no kurczę, no niby tylko dwa diamenty, ale moi drodzy, jednak dziewięć poziomów doświadczenia to jest naprawdę dużo. No jak widzicie, ja mam dwa kilofy, dlaczego? Jeden to jest szczęście trzy, wydajność pięć i naprawa, a drugi to jest wydajność pięć i jedwabny dotyk, moi drodzy. I też niezniszczalność muszę mieć na żabulcu. No żabulec to jest mój taki, wiecie, główny kilof, ale ten jak trzeba na jedwabny dotyk, to też go używam. Na przykład jak kamienia potrzebuję właśnie, żeby zrobić mury, to wtedy używam jedwabnego dotyku, moi drodzy. A ja sobie już idę odłożyć te wszystkie diamenciki, moi drodzy, ponieważ no tak szkoda latać z tymi diamentami po wiosce, wiecie, zawsze jakaś napaść może być, jakiś kurczę napad na wioskę, więc nie warto ryzykować i trzymać tego wszystkiego razem. Ja sobie jeszcze tutaj, o, zmienię troszkę i też wam pokażę, jak ten łuk y, działa. Pójdziemy sobie za wioskę, strzelimy sobie w jakieś, nie wiem, jakąś krówkę, może coś, pokażę wam, jaką moc ma ten łuk, bo naprawdę łuk jest potężny i też wam pokażę, tutaj już dobudowałem też na live'ie. Wyższe, jak widzicie, to zejście już, to już jest naprawdę potężny aquapark, moi drodzy, jest to już na naprawdę dużej odległości, jak widzicie, jest to naprawdę wysoko, no jest tutaj wysoko, no każdy widzi, że jest wysoko, moi drodzy, ja tam chyba nawet strzału nie dostrzelę, to jest tak wysoko. No, jak widzicie, strzała opada, więc naprawdę jest wysoko. A ja wam teraz idę pokazać, jak jest potężny mój łuk żabolek, który masz cztery mocy, to jest naprawdę dużo, to nie jest mało, to się, to już się nie igra z takimi łukami, tak naprawdę no przepotężny łuk, no tylko jedynie co możemy to na moc pięć chyba jeszcze ulepszyć, no ale zobaczmy, jest taka świnka, no i świnka jest, moi drodzy, na strzała, no trochę szkoda mi tej świnki, ale chciałem wam pokazać siłę łuku. My oczywiście ten łuk wykorzystamy przeciw wszystkim tajemniczym postaciom, wrogom i, moi drodzy, potworom, bo te rzeczy musimy unicestwiać w Palionowie, nie może tak być, że jakieś, nie wiem, kurczę, osobne tak naprawdę jednostki wchodzą nam do naszej wioski. No ja tutaj jeszcze dla bezpieczeństwa zamknę, moi drodzy, bramę, żeby nikt tutaj nie wszedł. I moi drodzy, no trzeba się zacząć ubezpieczać, moi drodzy, i zaczynamy teraz szukać tajemniczych poszlak po tej postaci, ponieważ no naprawdę, no na pewno ma jakąś sekretną bazę i musimy tą sekretną bazę znaleźć, bo gdzieś ta postać się ukrywa. Tutaj, jak widzicie, ma tak jakby swoje przejście do swojego domku. No nie wydaje mi się, żeby to było w neterze, bo ta postać jest naprawdę często tutaj i często coś podpala, coś zawsze trzeba być czujnym na tym naszym Palionowie. Tutaj już niestety porwała tego Fryderyka od Neonka i nie jesteśmy w stanie go przywrócić, nie wiemy, gdzie on jest, ale też na pewno na live'ie ruszymy na wyprawę, gdzie będziemy szukać pandy, moi drodzy. Więc nie musicie się o to bać, na pewno panda zostanie znaleziona. A dzisiaj szukamy poszlak. Ja, moi drodzy, bym przede wszystkim spojrzał najpierw na wejścia do naszych, do naszego Palionowa, do naszej wioski. Tutaj, jak widzicie, wejście jest nienaruszone, no nic nie jest otwarte, wszystko było ładnie zamknięte, więc tędy nikt nie wchodził. Tam było otwarte, z tamtej strony pierwszej, więc możliwe, że tamtędy właśnie ten włamywacz się tutaj dostał i tak nas straszy ta tajemnicza postać. Tutaj w ogóle trzeba chyba to lekko zabudować, bo tutaj jest za nisko. Jak widzicie, już zachodzi, zaraz będzie zachód słońca, yy, więc trzeba zacząć szukać. Może coś przy tym dzwonie, poczekajcie. Troszczymy się od zwierzęta, to jest ta wskazówka od nas, to już sobie możemy chyba zniszczyć, już się Palion domyślił. W ogóle już zniszczę te wszystkie nasze wskazówki, bo jak wiecie, tamte pranki się udały, było super, na live'ach y, chłopacy byli bardzo zadowoleni, ale myślę, że już te y, tabliczki można zniszczyć. O właśnie, bo tutaj były te nasze tabliczki, co robiliśmy sobie tą zagadkę, to chyba nawet odcinek sobie zrobiłem, chyba tak.
A oni to po prostu na swoich live'ach odkrywali. Więc wejdę też od razu do domu od Paliona, burmistrza, żeby zobaczyć, czy tam też tej tabliczki nie ma. To ją od razu sobie zniszczymy, ale tutaj chyba przedmioty są... Okej, dobra, czyli to mamy tak. E, tutaj nic nie było, dobra. I moi drodzy, szukamy jakiś poszlak tej postaci. No jest noc. Tutaj Tomek, Tomek mówi, drogi widzu, że jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę, więc jak jeszcze tego nie zrobiłeś, no to lepiej zostawić tą łapkę w górę, bo Tomek, jak widzicie, Tomek jest mega wkurzony ostatnio, że tych łapek w górę nie ma. Choć i tak wam bardzo dziękuję, moi drodzy, za to super aktywność, bo jest mega dużo łapek ostatnio, więc naprawdę bardzo wam dziękuję, że jesteście ze mną. Dobrze, a my szukamy, moi drodzy, tutaj jakiś poszlak, poczekajcie. Tutaj jest taki nasz pierwszy cel, powiedzmy. Bo jest ta fontanna, ja bym tą fontannę w ogóle całą dla bezpieczeństwa rozwalił. Wiecie dlaczego? Bo tutaj gdzieś może coś być naprawdę. Zazwyczaj tak jest, że w, y, złodzieje albo jacyś włamywacze ukrywają się pod wodą, więc my sobie wszystko pod wodą dzisiaj przeszukamy, czy gdzieś tutaj czegoś nie ma. No jest ryba, ale nie o rybę nam chodzi chyba. Tutaj rybka śmieszna, piękna. Tutaj wszystko mamy oświetlone, no i tutaj chyba też nic nie ma. No właśnie jeszcze tędy mógł ktoś przejść. A tędy, czy jest tam jakieś przejście? Tak, jest przejście, moi drodzy, więc nawet tędy ktoś się mógł po prostu włamać i nam robić te wszystkie figle. Ale no, póki co nie ma tutaj dziury, więc nie mamy się czego bać tak naprawdę. No, jedyne strachem jest to, że ta postać cały czas, moi drodzy, gdzieś grasuje i my musimy znaleźć tą postać w końcu, no bo to już się nie robi przyjemne, moi drodzy. Także tak, przejdźmy sobie, pomyślmy przez chwilkę. Poczekajcie, czemu, gdzie ja słyszę zombiaka? Gdzie słyszę cały czas zombiaka? Poczekajcie, bo gdzieś jest dziura. Patrzcie, jaka tu jest dziura. Patrzcie, tu jest dziura z y, potworami. Patrzcie, creeper i zombiak. Dobra, moi drodzy, no ja ich muszę jak najszybciej... O nie! O, no, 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 no co tutaj się dzieje? Ja myślałem, że tutaj jest normalne zejście na dół, a my tutaj nic nie mieliśmy. No i osadnicy są chyba lekko wkurzeni na mnie za tą dziurę, ale wiecie co ja zrobię? Nie mam niestety pochodni. No my musimy, moi drodzy, to zabudować, a ja nie mam już dirta, więc szybko po dirta do domku, moi drodzy. I też wam jeszcze chciałem powiedzieć, że ostatnio na Palionowie mam wrażenie, że włamywacz zaczyna już coś unicestwiać powoli, bo ja mam wrażenie, że jest coraz mniej wieśniaków, moi drodzy. Tych wieśniaków już zaczyna naprawdę brakować, a nie jestem w stanie ich wszystkich policzyć, moi drodzy, bo naprawdę czasem się jakiś ukryje, czasem jakiegoś nie ma, moi drodzy, więc trzeba to sprawdzić i chyba, no, trzeba będzie póki co zrobić taką lekką jakby kwarantannę, czyli coś takiego, że zamkniemy wieśniaków w jakimś pomieszczeniu, tam gdzie będą na pewno bezpieczni, żeby nic się z nimi nie działo, moi drodzy, bo no wieśniaki są potrzebni, no jak widzicie, tutaj nam daje o szmaragdzik za troszkę buraczków bądź marchewek, więc naprawdę wieśniak jest super gościem i nie możemy pozwolić na to, żeby on ginął. Tutaj też nie wziąłem tych pochodni, więc to może być problem, ale dobra, mniejsza z pochodniami, moi drodzy, szukamy. Zaczniemy od wody, no tam już wszędzie, tutaj jeszcze mamy nasz basen, więc zobaczmy, czy przy basenie, o tutaj jest ten prank, więc tutaj na razie, o, tutaj był na live, moi drodzy, robiony prank, tutaj nie mogę wpaść, jak ktoś będzie jechał kolejką, to wpada do tej przepaści, więc to na pewno będzie śmieszne i na pewno ktoś się da na to nabrać.
Ale nie wiem, czy mi się też uda z tego zrobić reakcję, moi drodzy. A tutaj mamy, jak widzicie, basenik, ale tutaj też nie ma żadnej tajemnej rzeczy. Tutaj ten basen jeszcze jest lekko do poprawy, jak widzicie, bo no jest tutaj troszkę do e, zabudowania jeszcze, do poprawienia tej podłogi, więc jeszcze ten basen, moi drodzy, nie jest gotowy, ale to wszystko robimy na live'ach cały czas, moi drodzy, więc warto być na live'ach. No i ostatnią woda, która jest tak naprawdę, to jest tutaj, no ale tutaj to ja wątpię, żeby cokolwiek było, no bo no co tutaj ma być tak naprawdę, no tutaj jest woda, no i, no i kamień, co nie, więc... Ej, co to jest? Ej, ej nie! Tu jest jakieś zejście na dół, moi drodzy, tu jest jakaś, poczekajcie, ja tam coś zrzucę. Tak, to leci na dół, moi drodzy, tam chyba nic złego nie ma, więc mogę zejść, ale się naprawdę boję. Poczekajcie, muszę powolutku, żeby nikt mnie tutaj nie usłyszał. Dobra, chyba nikogo nie było. Dobra, schodzimy. Dobra, kozak, schodzimy. Zobaczmy, patrzcie, tu jest jakaś sekretna baza, patrzcie, ale miałem rację? No miałem rację, moi drodzy, ktoś na Palionowie, nie wiem, czy to nie jest czasem może od Paliona albo od Neonka, nie wiem tego, bo teraz z nimi nie rozmawiam, jak widzicie, nie ma ich na serwerze, więc nie jestem w stanie tego sprawdzić, ale patrzcie, no jest to na pewno mądra osoba, bo wiecie, że w Minecrafcie jak są tabliczki i się je zniszczy, to wtedy ta woda wylatuje bokiem, choć tutaj jest to zrobione na dole, to dlatego już nie wylatuje, ale tutaj, a nie, tu można w ogóle zniszczyć te tabliczki, o patrzcie. Ale jakbyśmy na przykład już tam postawili, mi się wydaje, dirta, to już by tak kolorowo nie było, no właśnie, ta woda by się już rozlewała, więc jest to na pewno mądra osoba, co to robiła, że postawiała te tabliczki, no ja tego niszczyć nie będę, bo nie chcę igrać w ogóle z tą postacią, więc ja to najlepiej zniszczę, a widzę, że tutaj tylko jedna, dobra, to dwie tabliczki zakosimy, też się przydadzą na donatorów, bo jak widzicie, ja oszczędzam tabliczki na donatorów na streamach. No i co tutaj mamy? Nie możesz tutaj wchodzić. No ale kto mi tak naprawdę zabrania tutaj wchodzić? Stary, zrobiłeś sobie sekretną bazę w takim oczywistym punkcie, więc no ja myślę, że tutaj napiszemy, że Dave tutaj był. O, Dave tutaj był. No i stary, no, no lepszą tą sekretną bazę musisz zrobić. Nie wiem, czy to jest właśnie ten tajemnicza postać, czy to jest Palion, czy to Neonek, ale wszystko trzeba to wyjaśnić. Dobra, tu jest jakaś skrzynka. Co się dzieje? Co jest takie? Ej, tu... Ej, tu T N T było! Ej, to jest skrzynka pułapka w ogóle, dopiero teraz to widzę. Skrzynka pułapka, w której naprawdę nic nie ma, zobaczcie. Boże, ale to jest beznadzieja. Dlaczego ktoś w ogóle robi skrzynkę pułapkę? Przecież to nie ma w ogóle sensu. Dobra, moi drodzy, ja zabuduję tą dziurę, żeby tutaj nie było żadnej dziury, bo w Palionowie no nie ma takich dziur, no, no nie może tak być. Tutaj jeszcze jedno, o hops. No nie może tak być, ale no to co, co to jest w ogóle? Może to z kamyczka to u góry e, zabuduję, żeby to, moi drodzy, ładnie wyglądało. No ja myślę, że my się musimy, moi drodzy, policzyć wreszcie z tą postacią i się dowiedzieć, kto to wszystko robi, bo to jest po prostu, no, no dramat, no zobaczcie. Skrzynki pułapki, dwie, dwie skrzynki pułapki po prostu połączone, no widzicie, że jest pułapka, no widać, no ja akurat nie zwróciłem uwagi.
A, no i nie wiem, co mam zrobić. Dobra, postawię mu te skrzynki na nowo, ale chyba jedna była tam, więc przemieśćmy to. Chyba to było w ten sposób. Żeby ta postać na nas nie była zła, no zniszczyliśmy mu T N T, no to dałem mu takiego trolla, zgniłe mięso tu i tu. I chłopie, jak jeszcze raz zobaczę, ktoś mi tu jakieś skrzynki pułapki daje, jeszcze bez przedmiotów, no może to jest jakiś test na mnie, że ja nie powinienem kraść, no ale moi drodzy, no ja teraz szukam tajemniczej postaci w wiosce, więc to tak naprawdę nie jest kradzież. No i ja myślę, że my musimy, moi drodzy, wiecie co zrobić? Musimy ulepszyć naszą armię, także ja zbieram w tym momencie śnieg i, moi drodzy, robię bałwana, bo mam tego, moi drodzy, serdecznie dość, że ktoś jest w wiosce, golemy widocznie nie dają rady, więc musimy zrobić bałwana. Jak wiecie, mój domek jest świetnie strzeżony przez ochroniarzy, więc ja się nie mam o co bać, ale mam się o co bać, jeżeli chodzi o wioskę, moi drodzy, bo w wiosce panuje jakiś przestępca. I to, moi drodzy, moi drodzy, nie jestem ja, więc jak widzicie, no coś jest nie tak i musimy temu zaradzić. I to jak najszybciej, więc wezmę sobie nożyczki, chyba dałem tutaj, tak jest, są nożyce. I moi drodzy, robimy bałwana. Robimy, moi drodzy, bałwany. Yy, wezmę sobie, no, dwa bałwanki, myślę, że wystarczą. One troszeczkę wprawdzie śnieżą, ale wiecie co? Skoro złodziej wchodzi stąd poza wioską, to my te bałwany damy poza wioską, moi drodzy. Tak o, żeby nasz złodziej, czy tam włamywacz, nie wiem, porywacz, nie wiem, może jeszcze będzie nas porywał, więc naprawdę trzeba się ubezpieczyć i dla pewności dać dwa bałwany. Moi drodzy, tutaj sobie stawiamy dwa bałwanki, robimy cyk, cyk. No i chłopacy, macie atakować każdego, kto tutaj będzie chciał wejść, oprócz Paliona i Neonka, moi drodzy, ponieważ reszta to są jacyś potencjalni bandyci. To są jacyś włamywacze, niechciani goście. Patrzcie, jak atakuje! Ale jest atak robiony, to aż ja trafić nie umiem. Moi drodzy, ale jest atak, kurde, śnieżkami. A zginął nam bałwan już, nie! A mam na nowego? Nie mam na nowego bałwanka, no kurczę, dlaczego? Ale może uzbieram, poczekajcie. Może uda nam się odrobić tą stratę i uzbierać na nowego bałwanka. O, tak jest, będzie nowy bałwanek, moi drodzy, więc rewelacja. Tutaj damy sobie, o, proszę bardzo, i nic, nie ma żadnych strat, moi drodzy. A ja w tym momencie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam was na live'y, do subskrybowania kanału, bo na live'ach dzieje się ostatnio bardzo dużo. No i moi drodzy, piszcie w komentarzach na dole, co sądzicie o tej całej akcji. Jak myślicie, że ktoś się włamuje do Palionowa? Czy to była kryjówka właśnie tego włamywacza, porywacza, tajemniczej postaci, czy może jednak Paliona lub Neonka? Bo ja naprawdę, moi drodzy, już nie wiem. I nie wiem, moi drodzy, co mam robić w tej wiosce. Powoli zaczyna się robić nieciekawie i trzeba coś z tym zrobić. Także, moi drodzy, łapa w górę, subik i widzimy się jutro w nowym materiale. Na razie, siemka!